I jesteśmy z wiadomościami. Czekaj, ja muszę...
Chyba jedna pierwsza z najważniejszych informacji, którą przygotowała Jej Perfekcyjność, to będzie to, że Mary z Polski wsparła równość podczas koncertów TVP w Opolu. Jak wiemy, możemy zobaczyć w jej ostatni występ w reżimowej telewizji, gdzie Mary z Polski między swoimi
Mary. Piosenkami.
piosenkami w przerwie powiedziała głośno do publiczności, że każdy może się kochać bez względu na płeć.
Chłopak z chłopakiem, dziewczyna z dziewczyną.
Tak, i co mnie zaskoczyło, bo ja widziałam te kawałki na różnych Instastory, że reakcja publiczności chyba wszystkich zaskoczyła.
Pozytywna, pozytywna bardzo, to prawda. Mary z Polski w ogóle, słuchajcie, od dawna tak naprawdę wspiera równość.
Jest sojuszniczką.
Jeszcze z czasów, zanim wydała swój pierwszy album, zanim w ogóle się pojawiła gdziekolwiek, jeszcze nie była w ogóle rozpoznawalna, wystąpiła u mnie w Jej Perfekcyjnie. Zapraszam na drinka.
Tak, i Mary z Polski też, chyba u Mary z Polski też występował takie gwiazdy z ten drag queen jak Shady Lady chyba, bo nawet była w jakimś jednym jej z pierwszych jej teledysków, jakie zrobiła.
Pojawiła się, występowała, grała. A, było coś takiego. Było.
I Mary jest taką sojuszniczką, która jakby nie wstydzi się tego, że wspiera tęczę.
Spróbujemy, słuchajcie, złapać Mary w najbliższych dniach. Zobaczymy, czy ona jest dostępna, czy da się z nią pogadać, bo jeżeli jest gdzieś tam, wiecie, nie za bardzo zajęta, to może uda nam się wyrwać ją na chwilkę czasu i zrobić krótką rozmowę z Mary.
Jeżeli Mary nas ogląda, albo zobaczy ten kawałek, bardzo dziękujemy za takich sojuszników, bo takich sojuszników nam potrzeba, bo nie tak jest to się wstydzę.
Tak, pewnie. To są co prawda gesty, ale dla nas to są też one ważne, żeby pokazać, że jesteście z nami.
I bardzo ważne, tak.
Mary, dzięki wielkie. Oczywiście, że jesteśmy z Polski. Au!
Au.
Bo ona zawsze robi takie au. To jest hit, nie wiem, czy słyszałaś o tym.
O, właśnie chciałem, że nowe kryteria.
Zmieniły się kryteria, tak, jeżeli chodzi o ocenę filmów, które będą otrzymywały Oscara. Okazuje się, że już wkrótce, jeszcze nie w tym roku, jeszcze nie za rok, nie za 2 lata, a za 3, żeby dostać Oscara, trzeba będzie mieć film, w którym jest różnorodność rasowa, etniczna, płciowa i seksualna. Co to znaczy? To znaczy, że brane będą pod uwagę tylko filmy, w których tam na przykład 30% załogi to są osoby czarne na przykład.
Wow.
Albo tylko takie, gdzie pojawiają się wątki LGBT.
Mhm.
Jest tam cały szereg nowych wytycznych, które mówią o tym, jakie filmy będą miały szansę na Oscara. I oczywiście można powiedzieć, że to nie fajnie, że takie, ale z drugiej strony parytety, słuchajcie, są po to, taki to jest trochę parytet tutaj robiony teraz, można powiedzieć,
Tak samo jak na listach wyborczych, politycy albo wszędzie.
żeby wyrównać pewne nierówności i one z czasem oczywiście znikną tak docelowo, wiadomo, że one nie są na zawsze, ale myślę, że to ważny ruch, ważny gest ze strony Amerykańskiej Akademii Filmowej, żeby
Mhm. Znaczy, moim zdaniem to jest takie...
docenić filmy, które, słuchajcie, które mówią też pokazują rzeczywistość. Rzeczywistość nie jest biała, nie jest męska, nie jest heteroseksualna. Jak filmy pokazują ją lepiej, to trzeba je wtedy nagradzać.
Tylko moim zdaniem ta amerykańska Akademia Filmowa moim zdaniem też dlatego tak zmieniła te wszystkie stosunki, ponieważ jednak brakuje jakby Filmowcy, reżyserzy boją się w pomysłach po prostu wykorzystywać tą kulturę i moim zdaniem te filmy są zbyt białe, zbyt heteroseksualne i zbyt takie stereotypowe i męskie, więc bardzo fajnie, że a moim zdaniem też jest też taki bunt wobec polityki amerykańskiej, która jest obecnie proponowana przez Donalda Trumpa i myślę, że Amerykańska Akademia Filmowa chce też jakby wyróżnić i pokazać, zachęcić do tego, aby wiele innych postaci, którzy twórców filmowych, żeby po prostu <coughs> zaczęli po prostu myśleć bardziej kolorowo, różnorodnie i wykorzystywać.
Mhm. Bez wątpienia, bez wątpienia. I męskie. Mhm. Mm. Ale po prostu też, żeby, wiesz, jakby oddawać rzeczywistość taką, jaką ona jest, a nie taką, jaką sobie kreujemy, bo skoro filmy mają opowiadać o świecie, o tym, co się dzieje, no to niech pokazują świat takim, jakim on jest, a świat jest pojebany.
No, pamiętajmy, że ten świat nie jest świat jest pojebany, jest kolorowy, są trans tak jak my i...
Siedzą jakieś tu kurwa dwie transy i pierdolą jakieś głupoty o Oscarach.
<laughs>
No taki jest świat, no.
No ale kiedyś my też dostaniemy w jakieś, nie wiem, malinę na przykład za program.
Jezu, ja bym chciał dostać jakieś takie antyodznaczenia.
Ja też.
Ja byłabym tą osobą, która by poszła po takie, bo oni zazwyczaj nie chodzą, ale...
Ja też. Kurwa, ja po malinę by się poszło we dwie. Najlepszy kreacja świata.
No wiadomo.
I tak, łaj, malinę w kategorii najgorszy tam.
Thank you. Thank you, thank you. A, w poniedziałek w Amsterdamie odbyła się, słuchajcie, kolejna manifestacja solidarności z osobami LGBT w Polsce. Mówię kolejna, bo oczywiście tych manifestacji jest mnóstwo.
Tak, bo już była.
To była kolejna, która odbywała się na tym tak zwanym Homo Monument, czyli na tym takim pomniku, który ma opamiętać osoby LGBT, który ma kształt trójkąta różowego, tak trochę schodzi do wody. Jeżeli ktoś był w Amsterdamie, na pewno widziałyście to, bo to jest piękne miejsce, warte odwiedzenia. Zresztą często wykorzystywane przez społeczność LGBT do różnych tego typu działań. Mamy tylko tutaj ze dwa jakieś takie zdjęcia. Słuchajcie, zwróćcie uwagę na napisy, że oczywiście tutaj po pierwsze Polish Queer Community in Netherlands, czy mamy polską społeczność?
I tu możemy też powiedzieć, tak, i możemy powiedzieć, że w tej społeczności też od niedawna jest Mike Studziński, tak?
Jest, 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 jest.
Ten, który zajmował się promocją w ogóle wiedzy na temat osób, które żyją z wirusem HIV lub w ogóle tak, i właśnie wiemy, że Mike pojechał do Holandii właśnie do pracy przez tą tym tematem w Niderlandach i wiemy, że on też się włączył jakby w tą organizację Polish Queer Community in co tam te
Tak jest. Ale też chemseksem zajmował się, tak. Zajmuje się takim tematem, tak jest. Zwróćcie uwagę, że polskie są też napisy, próbują pisać po polsku, nie wiadomo, czy to Polacy, czy nie.
poczekaj, jestem człowiekiem, nie...
Jestem człowiekiem, nie ideologią.
A nie, to jest Polak pisał.
Bardzo możliwe, ale wiesz, tam jest kilka jeszcze...
Proud to be Polish, proud to be gay. Czy to jestem dumny, że jestem z Polski, dumny, że jestem gejem.
O.
Tak, to jest Polacy pisali na pewno.
Tak, i bardzo dobrze. Tutaj ktoś pisze I had to leave my country, musiałem opuścić mój kraj.
A to pewnie Mikołaj.
No, może, nie wiadomo.
Znaczy Majki, przejmuj się, my też kiedyś opuścimy, ale to pewnie jak będziemy gdzieś już jeszcze jak przyłączą nas do Białorusi.
Jeszcze starsze. Jeszcze starsze. W każdym razie dziękujemy oczywiście społeczności amsterdamskiej, w ogóle holenderskiej.
Jeżeli jest tutaj społeczność niderlandzka, pamiętaj, że nie mamy, że już nie jest Holandia międzynarodowa, tylko Niderlandy.
A mamy czasami ludzi tam właśnie. Ja wiem, Niderlandy.
Pamiętajmy, że jeżeli mamy tutaj mieszkańców Niderlandów, Szwecji, Niemiec, Danii i innych krajów, dla was 1 euro, żeby wrzucić na rzutkę <laughs> wirusowy, nic nie.
To jest dla was bardzo niedużo, a dla nas to jest bardzo dużo.
Tak, to dla nas jest bułka, wódka, dla was bułka.
No niech będzie takie porównanie, ono nie do końca jest prawdziwe, ale...
Znaczy, tyle osób to dzisiaj nas ogląda, nie każda wpłaci po złotówce, nawet na rzutkę.
Znaczy 5 zł.
10, 20, 200. Pamiętajcie, to dla nas będzie fajne, więc prosimy społeczność poza Polską.
Współtwórzcie z nami ten program.
Tak, bądźcie z nami, bo u nas jest tak ciężko, że mamy flagi na oknach i w ogóle.
Jest ciężko.
Dobra.
Co się dzieje dalej? A, to już Polska. Psychoprawica planuje manifestację w dwóch miastach, w Gdańsku i w Białymstoku. W Gdańsku już w tym tygodniu, w Białymstoku dokładnie za tydzień.
Ale czy ona nie była czasem, czy...
To jest kolejna. W Gdańsku jest kolejna.
Ojej.
Rzeczywiście jest tak, że próbują zgłosić, zarejestrować swój przemarsz Młodzież Wszechpolska. Tam oczywiście jakieś jest hasła, tam coś w stylu stop przemocy LGBT, coś takiego, tam jakieś takie gówna.
Aha, co przemocy LGBT.
A Białystok coś tam w stylu, że rodzina jest tam coś tam, coś tam.
Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina.
Coś takiego. No i tu oczywiście są teraz apele wysyłane do włodarzy miast, żeby powstrzymać.
My chyba się przyłączymy w niedzielę, może wam wrzucimy nawet listę, gdzie by można było podpisać się. Więc ja poszukam, postaram się, bo na pewno do czwartku.
Ważne, słuchajcie, jest to, żeby rzeczywiście reagować.
Pamiętajcie, że osoby, które mieszkają w tych miastach i zawsze jak wiecie, że odbędzie się jakaś taka głupia manifestacja tworzona przez psychoprawicę, przez tych pierdolonych chuj z brunatnych, to pamiętajcie o tym, że zawsze możecie być przeciwni temu. Możecie zawsze
I zawsze dawajcie nam też znać, że coś takiego się dzieje, bo my chcemy być na bieżąco, słuchajcie.
i na przykład wpłacać na rzutkę, bo dzisiaj nikt nam nic nie wpłacił jeszcze.
Jeszcze nikt nie płacił, a już 18 minut.
18 minut żebramy już.
Zobaczymy, co się wydarzy, słuchajcie, jeżeli chodzi o te marsze. Nasza nadzieja oczywiście jest taka, że zostaną powstrzymane, ale no nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo.
Dokładnie.
O, to ten, ale to dobra wiadomość, teraz mam dobrą wiadomość.
<coughs> Jaką?
Nie ten czarny kabel zobaczymy, będzie, nie ten, ten taki długi, co jest.
Tak?
Bo szalo, słuchajcie, wyłączył jej się wiatraczek i musi naładować.
A, dobra. No mów, mów, mów.
Sprawa jest taka, że Igrzyska Olimpijskie, które miały być się w tym roku w Tokio, odbędą się za rok, jak już wiemy, będą przyjazne dla osób LGBTQ. Co to znaczy? To znaczy, że
W Chinach?
w Japonii.
A, no to też. To to samo prawie.
No zupełnie nie.
Nie.
W październiku już wystartuje coś takiego, co nazywa się Pride House. To takie miejsce ma być spotkań, miejsce działań, miejsce różnych wydarzeń, które będą związane ze społecznością LGBT. Takie Pride House'y są czasami tworzone na przykład
Wow! Kiedyś był Pride House z okazji był World Pride, czy Euro Pride, było w Warszawie i na Nowym Świecie było.
Europride. Był.
Coś ja pamiętam, że...
W 2010.
Tak, o Jezu.
Ale takie Pride House'y są tworzone przy okazji różnych rzeczy. Po raz pierwszy pojawił się zresztą taki Pride House chyba w Vancouver, jeżeli dobrze pamiętam, na Olimpiadzie.
Tak. To było w Kanadzie.
Tak, tak mi się wydaje, że tam był po raz pierwszy. Teraz Tokio kontynuuje tę tradycję i teraz z okazji tego dnia, tam mają, są w październiku, z okazji dnia jakiegoś tam, który jest związany z społecznością LGBT.
Ale bardzo fajnie, że Olimpiada zauważa, że jednak sportowcy to nie tylko jest heteronorma, ten heteromatrix, że coraz więcej sportowców przyznaje się i informuje o tym, że są jakby związani ze społecznością LGBT, bo my mieliśmy i pływaków, i jakichś tam lekkoatletyków, i w ogóle jakieś nerdowskie gwiazdy, więc pamiętajmy o tym, że sportowcy i w sporcie zawsze były osoby LGBT i bardzo fajnie, że
Nie hetero. Mhm. Tak.
A
Ten Komitet Olimpijski jakby chce jakby przyłączyć się do tego, że nie neguje tego.
też idea sportu chyba jest taka, że każdy równy i liczą się jakby nasze zdolności sportowe, a nie to, kim jesteśmy.
I ciekawe, czy, dobra, ale ciekawe, czy to też się liczy, że Komitet Olimpijski, jeżeli łączy Pride House i jakby łączy się z społecznością LGBT, czy już nie będzie miał problemów z osobami transpłciowymi.
Na pewno będzie z tym problem, bo nadal jest, tam trwają cały czas jakieś przepychanki w różnych dziedzinach sportowych dotyczące tego, kto może, kto nie może, kto jest mężczyzną, kto kobietą, jak to ustalić.
Tak.
No one oczywiście wszystkie są spisane na straty, bo nie da się tego, wiadomo, jakoś tak zero-jedynkowo ocenić. No ale zobaczymy. No to w każdym razie dobra wiadomość w Tokio za rok, co prawda niestety dopiero, ale będzie, znaczy już teraz rusza w październiku tego roku ten Pride House, ale on będzie otwarty aż do jakoś tam chyba do igrzysk przyszłego roku.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszymy, że Komitet Europejski, jednak Komitet Olimpijski, no bo tak by się coś tam bzdurało w głowie, już to wypiłem.
Europejski? Europę już zostaw w spokoju. Załoga Queer Eye, słuchajcie, programu, który pewno znacie, kojarzycie z Netflixa i nie tylko, mówi o tym, że trzeba wspierać w wyborach Joe Bidena. Powiedzieli wprost.
A ja wiem, co to ten Joe Biden, to jest jakiś amerykański kandydat na prezydenta, co to jest?
Tak.
A jako starszy, młody?
Nie jest najmłodszy.
A jak z jakiej demokracji partii?
To jest z Partii Demokratycznej, tak.
Mhm.
Z Demokracji Partii. Z Partii Demokratycznej.
A ty widzę, że się uczysz naszego języka z Kacprem.
Ja po prostu wy jak mówicie do mnie, to ja muszę się domyśleć 30% rozumiem, resztę to się domyślam.
Słuchajcie, Jej Perfekcyjność razem z Kacprem, znaczy my z Kacprem stwierdziłyśmy, że dzisiaj Jej Perfekcyjność język mówi tak my.
O, to są właśnie takie zdania, które muszę później zrozumieć, nie?
A zrozumiałeś?
Język mówi tak jak my.
<laughs>
Więc załoga nagrała Queer Eye taki komunikat, którym zachęca. Mówię też o tym, że to, co robi Donald Trump teraz, bardzo dotyka ich wszystkich jako społeczność LGBT i jako gejów właściwie.
Ale znaczy podejrzewamy o tym, że faktycznie to jest ostatnia kadencja Donalda Trumpa, ale myślę, że tak.
Nie wiadomo.
A co myślisz, że republikanie go wystawią jeszcze raz?
Nie wiadomo. No wystawili go.
Tak? A to nic do tyłu widzę z polityką amerykańską.
No tak. No, politolożka.
Ale ja się nie interesuję non-stop.
Jest, rzeczywiście już jest oficjalnym kandydatem przecież Donald Trump.
Tak?
Tak, jak najbardziej.
To jest straszne.
Więc zobaczymy, co będzie się dziać. No, w wyborach na razie wszystko wskazuje na to, że Joe Biden ma niewielką przewagę, no ale ta przewaga maleje ostatnio, więc no nie wiem, ciężko powiedzieć. Słuchajcie, chuj wie. Chuj wie.
Znaczy system wyborczy w Ameryce jest o tyle chujowy, tam jest ten system głosowania elektorskiego, który tak samo jak na przykład widzieliście ostatnio, Clinton wygrała w ilości głosów oddanych na nią, ale po prostu w głosach elektorskich chyba dwoma przegrała.
Tak. W liczbie głosów.
Chociaż elektor mógł się wycofać, bo tam była szansa.
Jakoś tak. Teoretycznie elektorzy mogą głosować niezgodnie z tym, co chcieli wyborcy. Ich głos jest teoretycznie wolny, znaczy głos elektorów teoretycznie jest wolny, ale w praktyce to się właściwie zdarzyło chyba ze dwa razy w szerszej historii, więc raczej się tego nie należy spodziewać.
Tak.
Także zresztą wtedy tacy elektorzy zazwyczaj są odwoływani później z tej swojej funkcji, więc może to dlatego.
Tak.
Polska. Hanna Gill-Piątek odchodzi z wiosny do ruchu Polska 2050.
No jest to bardzo, bardzo kontrowersyjna decyzja, ponieważ Hanna Gill-Piątek słynie z tego, że jest działaczką miejską, pochodzi z Łodzi, była też gwiazdą magazynu Replika razem z Anną Żukowską, gdzie też posłanką Lewicy z SLD dokładnie, gdzie razem jako osoby biseksualne się pojawiły. Hania jakby moim zdaniem przeszła do Hołowni tylko dlatego, ponieważ jako osoba, która miała wcześniej była typowana na szefową kampanii wyborczej Roberta Biedronia, została jakby oszukana przez niego po raz kolejny. Moim zdaniem Robert nie pierwszy raz nie dotrzymał słowa. Na przykład jego słowa dotyczące Rafała Trzaskowskiego, że brzmią, jego słowa i opowieści brzmią jakby nie są obiecane, że znaczy nie brzmią jakby realnie, że on oszukuje swój elektorat. No to tak samo Robert oszukuje wiele osób.
Nie wiem, co ona mówi.
Znaczy ja tylko mówię, komentuję tak jak to widzę, tylko ja też się nie dziwię. Drugie słowo, Hania może zrobiła też dobry ruch wobec tego, co się dzieje na lewicy, bo jednak ostatnio mamy problem z naszą polską lewicą.
No nie, ostatnio to już od dziesięcioleci niemalże.
Chociaż, nie, odbierze czas. Chociaż ostatnio posłanki lewicy zdały egzamin na plus właśnie przy aresztowaniach i przy Solidarności, ale jednak polska lewica jest słaba.
No tak, to prawda, to prawda.
Moim zdaniem, czy jest szansa w ruchu Polska 2050 u homofobicznego Hołowni konserwatywnego, który w wielu rzeczach się nie zgadza, a Hania jednak jest bardzo lewicowa, bo wspierała i jest twarzą kampanii, jest sojuszniczką, jest polityczką biseksualną, nie ukrywającą się, jest osobą, która jakby jest obecna w wszystkich marszach równości. Czy ta decyzja jest dobra? Zobaczymy. Tak naprawdę ja nie chcę oceniać.
A ja muszę powiedzieć, że ja przede wszystkim, jeżeli chodzi o ruch Hołowni, jedna rzecz mi się nie podoba.
Mhm.
Ta nazwa Polska 2050 tak brzmi, jakby to był wtedy już koniec Polski, że to już jest... Do tego czasu mamy deadline.
Tak, czytałem te komentarze właśnie, że ruch 2050 oznacza chyba, a to wiesz, to mi się wydaje, że to jest symbol klęski klimatycznej w ogóle całego kraju, bo to by było.
Deadline. I już koniec. A, może być, to by się zgadzało. To czasowo się nie zgadzało.
Nie? I mi się wydaje, że Hołownia do 2050.
Słuchajcie, Hanna Gill-Piątek wstępnie potwierdziła, że będzie u nas gością za tydzień w programie.
Tak, mamy nadzieję, że Hania, jak nas oglądasz, mam nadzieję, że wreszcie nagramy tą rozmowę, bo Hania, jakby z Hanią porozmawiamy na ten temat. Jeżeli będziemy mieli jakieś pytania, pogadamy, zapytamy się, jak się czuje z Hołownią i czy Hołownia jest przystojny, tak na żywo, jak wygląda.
No, oczywiście, że pogadamy. Zapytam o wszystko.
<laughs>
Piotrków Trybunalski, znowu Polska. Policja wszczęła postępowanie w sprawie tęczy na pomniku Kopernika. O co chodzi? No jakiś czas temu aktywiści, aktywistki w Piotrkowie Trybunalskim zawiesili flagę oczywiście na pomniku Kopernika, tak jak w wielu innych miastach, ma się rozumieć.
Pojebane. Pojebane.
Policja wszczęła postępowanie. Mówi policja, że to na wniosek Urzędu Miasta, ale okazuje się, że Urząd Miasta zaprzecza. Mówi, że absolutnie nie i że z informacji, które oni mają, wynika, że policja rozpoczęła te działania z urzędu. Nie wiadomo do końca, co się stało.
A, z urzędu.
Tak, nie wiadomo, co się stało, nie wiadomo, kto oficjalnie zgłosił i tak dalej. Natomiast, no, oczywiście Pozostaje mieć nadzieję, że to będzie kolejna sprawa
Która zostanie umorzona tak samo jak znak, że na tęczy jest herb i jak wiemy o tym godło Polski, a nie herb.
umorzona jak najszybciej.
I policja często zatrzymywała.
Delikatna różnica to jest herb czy godło.
Mhm.
No ale tak, zobaczymy. No, sytuacja jest dynamiczna.
Powiemy wam, że sytuacja jest tak dynamiczna jak rzutka, która dzisiaj idzie bardzo chujowo. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie nas oglądać, to musicie wpłacać, a nie będziemy was prosiły, bo jak nie, to będzie to ostatni miesiąc, kiedy jesteśmy. Dzisiaj musimy uzbierać powyżej tysiaka. Ostatnio nie spędziłyśmy to, więc w tych wiadomościach może być to, że będziemy po prostu skracać, już może nie będzie niedzielnego wydania. Ja jestem tą złą, ale wiem o tym, że chcecie nas oglądać. My pracujemy dla was i Wirusowy Top Life jest naszym pracodawcą.
Tak.
Pamiętajcie, że nadal trwa pandemia, nadal jest wiele rzeczy i mogą nas zamknąć, możemy stracić jeszcze gorzej, więc pamiętajcie o tym, żeby nas wspierać.
Tak. Tak.
Patronite, PayPal.
Tak. Kuratorka Barbara Nowak, oczywiście nasza ulubienica, stwierdziła, że NGO-sy dają dzieciom narkotyki i hormony.
O Jezu. Ja ci wysłałam transpirynę.
Ale my czekamy na dostawę właśnie teraz.
Tak, bo my zamówiłyśmy transpirynę.
I będziemy rozdawać, słuchajcie, wam wszystkim chętnym,
Nie wam, tylko przyjedziesz do mnie, bo byłaś świadkiem.
że rozsypała się ostatnio.
Ile przed moim domem jest dzieci.
Dzieci jest bardzo dużo. Natomiast
Ja czytałem komentarz.
czekaj, tylko będzie do końca.
Bo nie, ja na YouTube czytałem komentarz pod jakimś naszym wirusowym YouTube Live i tak, Szarlota lubi dzieci. To jest obleśne. Ktoś tak napisał. Ja mówię tak, ale ja kocham dzieci, bo moja siostra ma fajne dzieci i lubię je przytulać.
Tak, ja też sądzę, że dzieci są obleśne. Ale dzieci są obleśne.
Tak, dzieci są do jedzenia, tak.
Ślinią się i no nie, do jedzenia to są smaczne. Natomiast słuchajcie, my oczywiście zgodnie z wolą pani Barbary Nowak będziemy dystrybuować dla was narkotyki i hormony.
Ta, co kurwa, kuratorka, która... Tak, o narkotyki, ja będę specjalistą.
Będziemy dystrybuować, słuchajcie, już wkrótce czekamy na dostawę po prostu i lada moment, lada dzień rozpoczniemy dystrybucję. Będziemy wysyłać do was, podawać na wasze adresy, które podaliście podczas zbiórki, także szykujcie się.
Strasznie poważnie jesteś.
Jesteśmy bardzo poważni, bo to jest poważny program.
Proszę bardzo.
Kasper przyniósł nam jakieś rzeczy.
Słuchajcie, Kasper był u fryzjera, szkoda, że nie może się pokazać, ale ja bym mu zrobiła za 5 zł taką fryzurę. <laughs> Naprawdę, mnie sobie on że do mnie mówi...
Czuję, że obraziłaś mojego fryzjera teraz.
Nie, on jest
Może się zamknij.
Nie!
Argentyna.
<laughs>
Słuchajcie, to jest wiadomość, która jest szokująca dla wielu osób. Argentyna wprowadza parytet osób trans w sektorze publicznym. Co to znaczy? To znaczy, że od tej pory w sektorze publicznym w Argentynie wszyscy będą musieli, każda spółka, każda firma publiczna będzie musiała
Wow! Jedziemy. Ale jaka... Aha, bo mi się z Brazylią pojebało. Dobra. Chodź. Słuchajcie, za to, abyśmy były z wami jak najdłużej.
za błędy.
Wypijmy za lepszy świat.
Ale nie śpiewaj.
Każde promienie badiarata.
Proszę cię. Zżygam zaraz na ciebie. Napijcie się też z nami.
O kurwa.
Oj,
O. Dobra. No i Argentyna. O!
sektorze publicznym. Przynajmniej 1% zatrudnionych to będą musiały być osoby trans.
Trzymamy kciuki za takie działania oczywiście. Mamy też nadzieję, że sektor prywatny pójdzie dalej w te kroki i będzie...
Myślimy, żeby Polska w ogóle wzięła przykład z Argentyny i wprowadziła w ogóle ten parytet, nie tylko, tak, 4,5, bo my robimy za 7,5.
Tak, o! 3%. 4,5 co najmniej za 4. Także no, super krok, super krok.
Znaczy nie, to jest bardzo fajna wiadomość. No,
Tym bardziej, że wiemy doskonale o tym, że osoby trans ze wszystkich badań wynika mają duże problemy ze znalezieniem pracy.
tak.
Często kończą przez to niechętnie jakby jako pracowniczki seksualne, pracownicy seksualni. Mówię niechętnie w sensie wbrew własnej woli, <clears throat> niejako. Tak więc trzymamy kciuki za to, żeby tak było wszędzie, żeby osoby trans jakby w ten sposób znormalizować trochę, po prostu pokazać, że są wśród nas i już.
Znaczy mi się wydaje, że to jest spektakularne chyba na tle w ogóle prawa chyba, nie?
No. A później już będzie normalnie. Jest, jest.
Międzynarodowego, bo nawet w Holandii tak i w Danii tak nie mamy.
To jest chyba pierwsza taka sytuacja na świecie. Nie, nie ma, nie ma, absolutnie. Pierwsza taka sytuacja na świecie. Trwa plebiscyt Korony Równości organizowany przez KPH. Głosowanie trwa do 22 września. Możecie wszyscy wziąć w nim udział.
Powiem wam, że mam też małe mieszane uczucia do tego.
Ale mogę dokończyć najpierw opowiedzieć historię, a później skomentujesz?
Nie, nie możesz. Dobra.
I na przykład dowiedziałem się, że ktoś chciał zgłosić wirusowy YouTube Live w kategorii media.
I był zgłoszony.
Ale nie dostaliśmy nominacji.
No, całość.
Słuchajcie, moim zdaniem oczywiście to jest skandal.
Nie spodziewałem się, że kampania przeciw homofobii, która jest organizatorką, tak nas nie lubi, a my ją wspieramy, tak samo jak Replikę i wszystkie inne osoby o nas napisali.
Jakiś gówno. Tak nas nienawidzi. Cały czas. No, tutaj mniej. No, trudno. Ale no, w każdym razie głosować możecie, słuchajcie, jest kilka kategorii. Oczywiście możecie decydować się o tym, kto dostanie Koronę Równości. A już w najbliższą niedzielę naszą gością będzie Franciszka Sody z KPK.
Wow, kutasy, ona robi zdjęcia na Instagramie.
Tak?
Tak.
O to nie wiem. Która właśnie odpowiada między innymi za konkurs Korony Równości, więc pogadamy sobie z nią, zapytamy o to.
O, i zapytam się, czy byłyśmy w ogóle nominowane.
Dlaczego kurwa? Ja nie, oczywiście powiem, że ja wiem, że było zgłoszenie wysłane, bo mi odpowiedziała osoba, która wysyłała.
Ja też wiem o tym, że było.
I ja po prostu powiem wprost, Franka, o chuj chodzi? Dlaczego wy nas nienawidzicie?
Nie, ale tak, ja się też spytam.
Czy to jest transfobia, przepraszam? Taka ze strony KPH?
Właśnie, niech powiedzą. Tak.
Przepraszam bardzo. Myślałem, że jesteśmy po jednej stronie barykady, a okazuje się, że nie.
A mam nadzieję, że... Ale na galę pójdziemy.
Tak, ja bardzo chętnie, bardzo lubię.
Zapraszamy.
No.